Wszystkich 6 grudnia. Idziemy króciutko w teren. Mamy jeden temat do ogarnięcia, do nagrania. Przy okazji korzystamy z przyrody.
Tak, jest bardzo ładna pogoda, piękne słońce, lekki mrozik.
Tak, fajnie szczypie troszkę w buzie, ale dajemy radę.
Tak, jest pięknie.
Śniegu by się przydał, to już mówimy wprost, nie?
Tak jest.
Tak, wczoraj byliśmy na żywcu, trochę porzucać za szczupakiem.
Niestety nie udało się nic złowić.
<laughs> No, wyniki kiepskie.
Tak.
Pozdrawiamy Mateusza, bo na nas w sumie na ryby nas wyciągnął.
Tak, pozdrowienia dla Mateusza.
Szkoda, że z nami nie może dzisiaj iść.
Ale myślę, że on jeszcze z nami wyruszy.
Tak, jeszcze jesteśmy dogadani na krótką wyprawę gdzieś po świętach, taką może noworoczną, żeby zakończyć ładnie ten rok.
Tak.
Bardzo udany.
Bardzo udany, tak. Było sporo wypraw. Fajna przygoda.
Tak.
Mam nadzieję, że następny rok będzie jeszcze lepszy.
No właśnie, do zobaczenia w lesie już.
Trzymajcie się.
Dobra, słuchajcie, to jest prawdziwy cel naszej wyprawy, czyli krótka opowieść o tym plecaku, którego używam. Wykorzystaliśmy trochę chwilę, żeby wyskoczyć w teren. Mógłbym o nim opowiedzieć w domu, ale po co, skoro można w lesie. Jest to plecak model M90 szwajcarskiej piechoty górskiej. Podobno z demobilu, czyli teoretycznie jest to plecak używany, ale kiedy przyszedł ze sklepu, był w naprawdę świetnym stanie, co troszkę pozwala wątpić, czy jest to faktycznie demobil. Być może jest to wyrób kontraktowy, ale przez jaką firmę też tutaj nie ma żadnej informacji. Jeżeli byłby to faktycznie plecak z demobilu, powinien mieć jakieś oznaczenia jednostek bądź pieczątek, które zwalniają ze stanu magazynowego jednostki, albo oznaczenie jednostki, albo nawet oznaczenia żołnierza, który używał tego plecaka. Tutaj nic nie ma. Świetny stan tego plecaka raczej wskazuje na to, że jest to replika oryginalnego plecaka M90. No szczerze chyba tak, chyba jest to replika. Tutaj jest nabity rok produkcji 98. No nie chce mi się wierzyć, że to jest rok 98. On jest w zbyt dobrym stanie. Nawet jeżeli gdzieś leżał w magazynie, to powinien mieć jakieś ślady magazynowania, użytkowania, jakieś przetarcia. A tutaj jest on w naprawdę świetnym stanie. Jest cały gumowany. To jest jego wielka zaleta, że praktycznie cały materiał jest podgumowany. Miałem go w terenie, kiedy leciała dosyć taka spora mrzawka. Szliśmy z Jackiem kiedyś do lasu. Troszkę żeśmy zmoknęli, ale plecak w ogóle nie przemókł. Nawet na łączeniach, czyli tam w tych newralgicznych punktach na szwach, nic nie puściło wody. Także faktycznie można powiedzieć, że jest plecakiem wodoodpornym. Co do litrażu tego plecaka, też są, że tak powiem, w internecie różne opinie.
W sklepie, w którym był kupiony, była informacja, że ma około 35 litrów pojemności, w co szczerze wątpię, bo na pewno tyle nie ma. W innym źródle spotkałem, że ma około 25, co jest bardziej, bardziej realne tutaj, bo jest to plecak typowo jednodniowy, na jakieś krótkie wyjście, na dłuższe wyjścia, no już brakuje trochę miejsca. Po boku dwie kieszenie zapinane, też w całości gumowane. Wymiar, no takie niezbyt są duże. Butelka z wodą, taka standardowa 0,7 już ma problem wejść, także są troszkę takie niewymiarowe, ale sznurki, linki, jakieś zestawy do rozpalania ognia jak najbardziej tutaj wejdą. I jedna komora główna, która nie jest dzielona.
Może to, Tomku, odepnij i pokaż właśnie, jak wygląda jeszcze ten...
O właśnie, tak, odepniemy tutaj.
Mhm. Tu można też zapakować.
Tu z przodu mamy taki uchwyt, który jest w oryginale jest używany jako uchwyt na hełm.
Tak.
Faktycznie tak jest wyprofilowany. Powiem szczerze, że na początku miałem odciąć te paski, ale stwierdziłem, że jednak się przydają, bo można tutaj sporo rzeczy przytroczyć. Do tej klapy przedniej możemy sporo rzeczy, że tak powiem, dołożyć. Czy to będzie śpiwór, czy to będzie sprzęt do nagrywania, tak tutaj aparat z całym osprzętem spokojnie się tutaj mieści, więc nie ucinam tego.
Mhm.
Warto, żeby to zostało. Tutaj mamy dodatkową rączkę i system do troczenia czegoś. Też się przydaje jak najbardziej. Same paski są dosyć solidne, może są trochę wąskie, ale są dobrze obszyte. Jeżeli chodzi o wykonanie tego plecaka, to nie ma tutaj większych zastrzeżeń. Szycia są może niezbyt mocną nicią robione, ale wykonane solidnie, nic się nie pruje tutaj, nic się nie przeciera. Klamry plastikowe, ale też z solidnego plastiku, przede wszystkim takiego dosyć miękkiego, który pozwala na odkształcanie się. Jeżeli by z plastiku twardego, no to byłaby większa szansa, że pękną. Tutaj nic się nie dzieje. Więc tak, odpinam, żeby się dostać do środka, odpinam ten uchwyt na hełm i dwie klamry. Zdejmujemy klapę. Do środka, jeżeli chcemy się dostać, to mamy dodatkowe zabezpieczenie boczne i tutaj tasiemkę dodatkową, która pełni rolę pewnej kompresji tego plecaka. I mamy całkiem sporej ilości, sporej wielkości komin, też gumowany w całości, zabezpieczony sznurkiem i dopiero dostajemy się do środka. Tak wygląda plecak, praktycznie załadowany pod cały komin, co jest mało realne. Raczej nie da się go w ten sposób zapakować.
Już nie będę pokazywał, co jest w środku. <laughs> Co do tego komina, jest troszkę wkurzający, bo jest za duży. Można by go spakować podtąd plecak, ale jest bardzo niewygodny do noszenia w takim układzie. Z pewnością nie zamkniemy tego plecaka, bo ta klapa jest dosyć, dosyć krótka i nie da się go w ten sposób zamknąć, byśmy chodzili z otwartą klapą.
Tak jest.
Te uszy dodatkowe są na dosyć takiej długiej lince, długiej taśmie i można by było je zamknąć, ale też by było to dosyć problemowe. No, to jest maksymalny zasięg tej taśmy, czyli praktycznie plecak można spakować, no powiedzmy dotąd. Już go nie zamkniemy.
I go nie zamkniemy. Tak jest.
Już go nie zamkniemy.
To jest to.
Tutaj na dole są też dodatkowe taśmy kompresyjne. Jeżeli plecak nie jest doładowany, to można go ściągnąć, można go poluzować, dosyć łatwo się to wszystko robi. Tutaj dodatkowe taśmy do troczenia. Także można sporo dotroczyć do tego plecaka.
Jest tylko jeden problem z tym plecakiem.
Jest jeden problem, o którym za chwilę powiemy, bo no, do środka za dużo nie wejdzie.
Tylko. Tak jest.
Taka jest jego budowa po prostu. Ma taki kształt troszkę tornistra. Nie jest zbyt szeroki.
Tak jest. To jest typowy plecak na jedną krótką, jednodniową wyprawę.
Jedną krótką wyprawę, za dużo się nie da spakować.
Tak jest.
Już dotroczyć jakiś śpiwór, coś, to już jest problem, nie?
Dokładnie tak.
I teraz, jeżeli chodzi o ten właśnie największy mankament tego plecaka, no to są szelki.
Właśnie. Tak jest.
System nośny tego plecaka jest niezbyt wygodny. Szelki są wąskie, twarde. Tu wyściółka jest, to jest jakaś guma w środku, jest bardzo twarda. Niewygodna po prostu. Po prostu jest niewygodny ten plecak. Tu mamy dodatkową rączkę do noszenia. Jeżeli chodzi o przenoszenie tego plecaka, o regulację szelek, są takie karabinki.
Ramion, tak.
Może przybliżymy? Spróbujemy przybliżyć.
Oczywiście.
Zobaczmy, jak będzie łapać ostrość. O, tak to wygląda.
Mhm.
Takie karabinki, odpinane metalowe klamry. Dosyć szybko da się je zapiąć. Solidne są, to jest fakt. I one działają na takiej zasadzie blokowania się. Czyli ściągamy i pod wpływem ciężaru ten pasek nam się blokuje. Ale w czasie marszu jest z tym problem, bo gdzieś jak plecak pracuje na plecach, to one potrafią trochę popuścić. Szczególnie jak jest pod ciężarem, potrafią popuścić te szelki. Dodatkowo plecak jest dosyć szeroki, a te pasy są dosyć wąsko umiejscowione, przez co naturalnie na plecach układają się w ten sposób, czyli troszkę się rozjeżdżają. Tutaj czujemy wtedy na plecach ten ciężar.
Jest to niewygodne. Jest to przede wszystkim niewygodne. Tu mamy
Tak, można by zrobić próbę po prostu wymiany tych szelek, jeśli komuś się tak naprawdę podoba plecak, bo...
Tak, myślałem na tym, żeby to wymienić, bo sam plecak jest dosyć fajny, dosyć klimatyczny.
Tak, bardzo fajny. Tak.
Tu na szelkach mamy dodatkowe paski do troczenia czegoś. Nie wiem do czego, ale z przodu, jeżeli byśmy chcieli, to na klatce piersiowej możemy coś sobie dotroczyć. Też jest to na takich metalowych klamrach. No takie, jakieś tam aluminium pewnie to jest. No ale no ja tego nie używam szczerze. Ja tego szczerze nie używam. Na dole tutaj mamy taką szwamkę szytą, też gumowaną, która ma nam podpierać lędźwie. Pokażemy bliżej. Ma nam podpierać lędźwie, ale z tego względu, że plecak jest dosyć niski, no nie spełnia to swoich wymagań za bardzo. Tutaj mamy wszyte dodatkowe jakieś elementy plastikowe usztywniające ten plecak. Na pewno nie jest to żaden stelaż, bo jeżeli chodzi o ten plecak, to no, plecy nie są zbytnio usztywnione i to też troszkę przeszkadza. Dodatkowo, jeżeli założymy go pod pełnym obciążeniem, ten plecak nam odstaje od pleców. On nie leży, nie przykleja nam się do pleców. Ten ciężar nam odstaje, szelgi nam odciągają od pleców ten plecak i czujemy ten ciężar na sobie. Także nie można go zbytnio pakować, przepakowywać, bo na dłuższe marsze ja już przekonałem się, że przeładowany ten plecak bardzo przeszkadza, czuć go i te szelki niewygodne przede wszystkim, one uwierają. Uwierają w noszeniu tego plecaka, tak na plecach. Sam plecak waży około 2 kg, może niecałe 2 kg. Jest to już dosyć sporo, ale zaletą tego plecaka jest to, że ta waga może przeszkadza, ale jest praktycznie w 100% wodoodporny. To trzeba powiedzieć. Także jeżeli ktoś by ten plecak chciał, to po pierwsze na wyprawy jednodniowe, nie więcej. Nie ma co go przeładowywać. Warto zastanowić się nad wymianą tych szelek na wygodniejsze.
Tak jest. Tak jest.
I ja szczerze tego plecaka nie polecam, ale kupię drugi. Już tłumaczę dlaczego, bo w internecie znalazłem informację, że pewien człowiek kupił sobie ten plecak, miał podobne spostrzeżenia do moich i ten plecak przerobił na coś kompletnie innego. Przerobił na sakwę motocyklową. I to jest właśnie, powiem szczerze, rola tego plecaka, która może być całkiem fajna, bo W miarę pojemny. Nie jest ciężki.
Wytrzymały, wodoodporny.
Wytrzymały, tak. To jest to trzeba powiedzieć, bo nawet na tą gumę spadały iskry z ogniska i nie ma opcji, nic się tutaj nie przepaliło, ona jest dosyć gruba. Jest wodoodporny. Także na sakwę motocyklową jak najbardziej. I chyba też go wykorzystam w ten sposób. Na razie go użytkuję. Na takie wyprawy jednodniowe jak najbardziej jestem zadowolony z tego plecaka, mimo że jest dosyć niewygodny. Ale na sakwę motocyklową czemu nie? Jeszcze ten plecak i muszę na starość jak sobie kupię jakiegoś czoperka, bo na razie mam inny motocykl, do którego nie pasują te sakwy, ale jakiegoś czoperka jak najbardziej może się nadawać ten plecak. Koszt plecaka to jest około 50 zł, także warto się zastanowić nad jego zakupem.
To też zaleta, jakby nie było.
To jest zaleta. No to jest zaleta tego plecaka, że nie jest drogi, ale tak jak mówiłem na początku, na pewno nie jest to demobil, bo jest zbyt dobrze wykonany, czy może nie wykonany, w zbyt dobrym stanie jest.
Tak. Zachowany. Mhm.
Tutaj nie ma żadnych śladów tego, żeby on był używany.
Tak.
Pewnie to jest kopia plecaka, przez jaką firmę wykonaną. Też tutaj nie ma żadnych informacji na ten temat. Także tak wygląda plecak piechoty szwajcarskiej. Piechoty górskiej, piechoty górskiej Armii Szwajcarskiej. O, modelem 90. Kończymy dzisiejszą wyprawę, zasypujemy ognisko i uciekamy do swoich zajęć już domowych.
Także do następnego razu, moi drodzy. Na pewno będziemy się widzieć jeszcze w tym roku.
No w tym roku myślę, że tak. Myślę, że tak.
Postanowiliśmy zrobić jeszcze jedną wyprawę. Mam nadzieję, że się uda. Więc będzie pewnie też krótki filmik z tego wypadu. Zapraszamy do oglądania. Pozdrawiamy.